Oto nasza R T M Delta EVO-Line. Sprawdzoną pompę żywicy i utwardzacza Delta uzupełnia podwozie EVO-Line. Kompaktowa konstrukcja wyróżnia się łatwą, intuicyjną obsługą. Otrzymujesz optymalną mieszankę żywicy i nadtlenku bezpośrednio przed wtryskiem do komponentu. System jest dostępny z różnymi funkcjami, takimi jak monitorowanie ciśnienia BÜFA®-Tronic R T M, licznik skoków i inne dodatki, takie jak urządzenie ostrzegające o czasie żelowania, zabezpieczenie przed niedoborem nadtlenku lub podgrzewacz przepływu. Został również zaprojektowany z myślą o bezpieczeństwie i trwałości. Doskonale nadaje się do pracy w strefach zagrożonych wybuchem przy użyciu komponentów przeciwwybuchowych. Jesteśmy partnerem w zakresie systemów dozowania, aplikacji Gelcoat, aplikacji natrysku włókien, aplikacji żywic klejowych, procesów wtrysku, systemów wałków do laminowania oraz urządzeń mieszających i mieszających. Odwiedź nasz sklep internetowy.